Topolówka już od siedemdziesięciu pięciu lat obchodzi święta rok do roku. Wraz z dzisiejszą globalną sytuacją wydaje się być to niemożliwe, jednak nawet ogólnoświatowa pandemia nie powstrzyma naszej społeczności przed świętowaniem w tym roku.
Tak jak zawsze organizowane są wigilie klasowe, tym razem w nieco innej, zdalnej formie. Wielu uczniów angażuje się w różne akcje świąteczne, własnoręcznie wykonując kartki z życzeniami czy piekąc pierniczki. Pomimo braku zajęć stacjonarnych i tak można poczuć magię świąt w Topolówce.
Dlatego z okazji tegorocznych świąt Bożego Narodzenia ekipa TopoTV życzy wszystkim spokojnych, rodzinnych świąt, wielu pięknych, niezapomnianych chwil spędzonych przy wigilijnym stole w blasku choinki.
Dużo prezentów, a jeszcze więcej zdrowia, szczęścia, miłości i spokoju. Udanego Sylwestra, który <laughs> będzie inny niż zwykle. A w nowym roku spełnienia marzeń, postanowień i przede wszystkim jak najszybszego powrotu do normalności.
Nadszedł również czas odpoczynku. Podczas przerwy świątecznej naładujemy akumulatory, spędzimy czas ze swoimi bliskimi, czy poświęcimy się swoim pasjom. Dziękujemy, że z nami jesteście.
Poza szkołą bardzo lubię żeglować i interesuję się literaturą.
Dlaczego zdecydowałaś się kandydować na prezydenta Parlamentu Uczniowskiego w Topolówce?
Od wielu lat moją pasją jest pomaganie. Zawsze udzielałam się w akcjach charytatywnych i choć kocham naszą szkołę i uważam, że jest super miejsce, to myślę, że jest wiele rzeczy, które, które my jako uczniowie możemy zmienić i właśnie chcę się do tej zmiany przyczynić.
Dobra. Czekaj, nie rób, bo... <laughs> Teraz to za mocno. Teraz już za mocno było.
Ale co?
On już odjeżdża, poczekaj, odjedzie za.
Pozdrawiam całe TopoTV better than ever!
Dobra, trzy, cztery.